Czy miałeś problem z językiem?
Z czym miałem problem? Moim głównym problemem było to, że nie potrafiłem mówić po angielsku i myślałem, że jestem osobą, która się nie nauczy mówić po angielsku. W szkole podstawowej miałem język rosyjski, więc osiem lat uczyłem się rosyjskiego, którego też nie potrafię używać. W szkole średniej gdzieś posiadałem ten język angielski, ale był to bardzo słaby poziom. No i na pierwszym roku studiów miałem też język angielski, ale od, od podstaw, od tego tak zwanego I M, tam chyba dwa, trzy klasy żeśmy tylko poznali. No i po tym wszystkim stwierdziłem, że nie nadaje się i zaprzestałem nauki języka angielskiego. Czyli byłem osobą na poziomie prawie podstawowym. Znałem tam te podstawy takie jak I. Znaczy mnie angielski nie, nie był i nie jest potrzebny w pracy, więc mm, nie byłem zmuszony do tego, żeby się go uczyć.
Mhm.
Dopiero jak zacząłem podróżować po świecie, zwiedzać, zobaczyłem, że brak tego języka powoduje to, że mam jakieś tam problemy z załatwieniem podstawowych rzeczy, jak nie wiem, coś mi się popsuło w pokoju, albo chciałbym coś zamówić, żeby mnie jakaś taryfa przewiozła z punktu A do punktu B. Takie zwykłe, codzienne czynności, które trzeba umieć wypowiedzieć w tym języku, żeby sobie...
I żeby, żeby szczęśliwie wrócić.
No, żeby tak, i żeby się, żeby się cieszyć tymi, tymi czasami, nie?
Jak wtedy wyglądało
Nie potrzebowałem języka, więc się go nie, nie uczyłem.
jak w pracy?
Kiedy zacząłem podróżować, bo gdzieś tam stwierdziłem, że trzeba trochę tego świata poznać, zobaczyłem, że brak tego języka powoduje to, że czuję się taki obcy, taki przestraszony w, za granicą, nie? Tak można powiedzieć.
Hmm? Okej. Powiedzmy.
No to był chyba, tak, to był pierwszy cel, jakim się kierowałem, żeby zacząć lekcję angielskiego. Pierwszy cel. Teraz już wiadomo, są jakieś nowe cele, czyli chcę go coraz bardziej poznawać, nie? Bo to chyba jest teraz moim głównym celem, żeby być coraz lepszy w tym.
Czy próbowałeś rozwiązać to na własną rękę?
Nie, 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 bo y, wiem, że nauka języka to jednak warto zacząć z kimś, kto mnie dobrze poprowadzi, czy to jest język, czy to są jakieś ćwiczenia na siłowni, czy nauka pływania. Warto od samego początku mieć nauczyciela, który będzie tym twoim przewodnikiem i będzie cię wdrażał w to, żebyś nie popełniał głupich błędów.
No, teraz mamy trenerów personalnych, tak? Co jest chyba widoczne.
No i mamy trenerów personalnych od y, siłowni, czyli od tych ćwiczeń. Mamy trenerów od pływania, od języka.
Tak. I można sobie krzywdę zrobić tak samo nie z angielskiego.
Ludzie się kształcą. Oczywiście. No, z angielskim się krzywdy nie zrobi, ale no wiadomo, to na pewno tam człowiek się może nauczyć samemu, ale to będzie dużo, dużo trudniej.
Jeśli chodzi o... Ale jeśli chodzi o czas, chodzi o czas. Tak.
No nie jest to takie łatwe, chociaż mając teraz dostęp do internetu, no, są na pewno ludzie, którzy y, to potrafią zrobić, którym łatwiej przychodzi język, pewno tak, ale większość z nas potrzebuje jednak y, osoby, która ją pokieruje.
Tak. Okej, ale mimo wszystko też chodzi o czas, żeby ktoś mógł cię po prostu jakoś, nie wiem, e, poinstruować, tak, żeby to po prostu krócej trwało. I to jest y, kolejne pytanie, czyli po jakim czasie y, efekty zaczął?
W jakim czasie zacząłem widzieć efekty? To już ja mogę powiedzieć, że po pół roku nauki z tobą pojechałem pierwszy raz na Angloville, gdzie tak, to jest taka wioska przez dwóch Polaków w Polsce w różnych miejscach organizowana, gdzie oni zapraszają natywów z całego świata, i z Anglii, z Irlandii, z Australii oraz z krajów Afryki, gdzie ten język jest językiem urzędowym. I w ciągu sześciu dni masz siedemdziesiąt godzin konwersacji. Zauważyłem, że y, mogę się porozumieć z osobą, która w ogóle nie mówi w polskim języku, no bo tam były osoby, do których nie mówisz w języku polskim, jeżeli masz problem w języku angielskim. Tam nie masz, nie masz wyjścia, musisz używać tak, kombinować i używać słów, żeby się dogadać. I tam zauważyłem, że ten prosty język, jaki wtedy posiadałem już po sześciu miesiącach nauki z tobą, pozwolił mi na y, proste konwersacje z tymi ludźmi, takie naprawdę proste, ale zobaczyłem, że można, że się da, że oni mnie rozumieją, że oni y, wchodzą w interakcję ze mną i to mi się spodobało.
I tak, tym bardziej, że zaczynałeś.
Trzeba, trzeba się naprawdę otworzyć, ale to otworzyło mnie na mówienia, to chyba najważniejsze i każdy z nas potrzebuje mówić, a nie y, dobrze pisać gramatycznie w zeszycie, tak jak tam w szkole.
Jasne. E, tym bardziej, że zaczynałeś od początku, nie? E, I
Tak, tak, ja zaczynałem od, tak żeśmy zaczynali, no to wiesz, no to, to tam.
no i mówię, i to są właśnie te, te ramy czasowe. Można sobie tak to zobrazować, no bo jak człowiek wie, ile ma poświęcić czasu mniej więcej, no to w tym momencie jest, aha, no to okej, muszę przejść te sześć miesięcy, czy jakiś tam okres, wiadomo, że każdy e, wymaga innego.
No tak, tylko, tylko trzeba też dodać tutaj, no, że wiadomo, że ta jedna godzina w tygodniu z tobą, no to jest mało, no każdy sobie powinien zdać sprawę, że jeżeli się chce, chce się na, nauczyć tego języka, no to trzeba dziennie coś poświęcić. Nawet te pół godziny, załóżmy w jednym dniu czytamy pół godziny, w drugim dniu słuchamy pół godziny, w trzecim dniu mm, staramy się coś mówić. No, trzeba cały czas, jak to się ładnie mówi, wszyscy mówią, otaczać się językiem, nie?
Jakiś, tak, tak, w jakiś sposób trzeba pokochać język.
Tak, no trzeba, trzeba się nim otoczyć, nie? Tak. Nawet te pół godziny to się wydaje mało, ale to w zupełności wystarcza, nie? Przynajmniej z początku.
Jeszcze takie pytanie, dlaczego ci się wcześniej nie udawało? Dlaczego twierdzisz, że wcześniej mówiłeś, że się poddałeś w sumie?
No bo nie próbowałem, tak jak powiedziałem, myślałem, że wiesz, że się nie nauczę i chyba nie podszedłem do, do tego, jak to się mówi, profesjonalnie, nie? Że wydawało mi się, że ten język mi do niczego jest potrzebny, jak to w szkole.
Tam, że, żeby zdać, coś tam na jakichś sprawdzianach ściągnąć. Jeszcze wiadomo, że nauka w szkole to polegała na y, gramatyce i pisaniu w zeszycie i rozwiązywaniu zadań gramatycznie, nie?
Mhm.
Także to taka żadna nauka języka angielskiego, nie?
Mhm.
Nie, prawie w ogóle się żeśmy nie, nie mówili nam języku angielskim. To, co każdy chce, to tam nie było w ogóle używane.
Do tej pory się to nie zmieniło <laughs> w sumie, żeby, żeby z kimś tam porozmawiać, zwłaszcza nauczycielem. Jak mnie znalazłeś?
No przez internet, chyba jak większość ludzi teraz w dzisiejszych czasach, znalazłem cię przez internet.
To było to ekorepetycja, tak? Nie jakiś tam Facebook.
Tak jest, tak, to był. Nie, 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 przez e- ekorepetycję wyszukiwałem, bo ja wtedy myślałem jeszcze, jak żeśmy zaczynali, chyba jeszcze to nie było tak modne, yy, online, nie? Ja myślałem, że nie będzie online, że będę musiał podjeżdżać, tak jak za starych czasów się na korepetycje jeździło tam z matematyki czy tam z innych przedmiotów, no to się przyjeżdżało do nauczyciela, no i tam się spędzało tą godzinę, nie? I myślałem, że tak, więc szukałem osób, które mieszkają w pobliżu mnie. Nie? I tak żeśmy się e, pierwszy raz zdzwonili, a później spotkali.
Czyli online też może być ok.
Na Tak, online w zupełności wystarcza, to niczym się to nie różni, a nawet jest lepiej, bo się czasu nie marnuje tam z powrotem.
W jaki sposób ci pomogłem?
Od, od samego początku kierowałeś mnie po kolei, po kolei, wchodziliśmy w te czasy, później pokazywałeś mi, co można zmienić z tymi czasami, że nie do końca trzeba, chociaż ja tak, tak uważam, że ta gramatyka jest ważna i trzeba ją poznać.
I akcent.
Przynajmniej te podstawy, bez jakichś tam zagłębiań się tam dokładnie, ale trzeba wiedzieć, co się chce powiedzieć i mniej więcej jakiego czasu użyć.
Tak.
Później to samoistnie wchodzi w głowę i
Co, tak, co ja najbardziej uwielbiam, to jest jak na przykład pokazuję komuś akcent, między innymi tobie, i wysyłasz mi dzisiaj, wczoraj filmik z tym, że po prostu wiesz, że tam jakieś gramatyczna present perfect, coś takiego, nie?
tak jest. To, co żeśmy mieli na zajęciach, ja to gdzieś tam znalazłem na TikToku, nie?
Tak.
Jak ktoś coś mówi i to jest to, co żeśmy sobie omawiali, co u nas w szkole byłoby to nie do pomyślenia, że tak można powiedzieć, a wynika z tego, że u nas w szkole źle tłumaczą, bo w Anglii tak mówią, nie?
Tak. I tutaj też dokładnie. I
Czyli gdzieś ktoś popełnia błąd. Myślę, że jednak Polacy popełniają błąd w szkole niż native.
ale też y, twierdzę, że sam do tego zerkasz. To znaczy, że no, lubisz ten język, polubiłeś.
No lubię, no tak jak powiedziałem, teraz moim głównym celem jest to, żeby być coraz, coraz, coraz lepszym, no bo no wiadomo, tam jak się już wyjeżdża na te wyjazdy, no to tam też ten język nie jest jakiś płynny, no bo to są kraje przeważnie arabskie, to oni tam mówią, ale tam mówią takim prostym językiem, oni tam prze, przeważnie present simple używają, czy to mówią w przód, czy w tył, chcą powiedzieć, cały czas tylko present simple używają, więc tam też nie można się rozwijać i opowiadać do nich y, y, present perfect, tylko musisz zejść na ich poziom, więc to wiem, że już tam sobie radzę, a teraz już chcę głębiej, głębiej, bardziej dokładnie, już się zastanawiamy na naszych lekcjach, czy ten czas, czy ten czas, czy co ten czas znaczy dokładnie i czym się różni.
Też to jest potrzebne. Jak najbardziej. Mhm. Jak szybko pojawiły się rezultaty?
Wiedziałem, że, że Pierwsze, pierwsze sprawdzenie to był Angloville po sześciu miesiącach. Człowiek po takim kursie czuje, że gdzieś ten poziom przeskakuje troszeczkę wyżej, nie?
No i to jest ta pewność, tak? Y, Zyskujesz pewność, że jesteś w stanie rozmawiać z kilkoma native'ami różnych, powiedzmy, stron świata i dajesz radę.
Tak, tak. A oni też się starają, oni też jak widzą, że ktoś ma słabszy poziom, to też schodzą w, swojej, w swoim języku niżej, za-, zaczynają mówić wolniej, zaczynają mówić dokładniej.
No to też jest jakaś umiejętność. Tak, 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 tak.
Także to też są ludzie i to są zwykli ludzie, tak jak my. To nie są ludzie, którzy są nauczycielami, nie? To są, on jest, załóżmy tam, kierownikiem w jakiejś firmie, albo kucharzem, albo studentem, który tu przyjeżdża, żeby sobie poznać kraj, a przy okazji te sześć dni spędzić.
Tak. Bo to jest ciekawe, bo to jest ciekawe, bo gdyby był nauczyciel, sami nauczyciele, no to co, co tam ciekawego jest? No tylu nauczycieli na jednym kampusie, e, no to, to się, to się nic nie dzieje. A tak to jesteśmy w stanie dowiedzieć się, co ludzie robią po prostu poza, poza tym, że lubią uczyć języka. Jak teraz wygląda twoje życie?
Cały czas się staram być lepszy. No wiadomo, że staram się dziennie coś w tym języku zrobić, posłuchać, przeczytać.
Mhm. I jeszcze taka opinia o mnie jako, jako o osobie, która, która uczy, która stara się gdzieś tam brakować.
No to chyba opinią jest to, że od osoby, która tam zaczynała od podstaw, już jestem na takim poziomie, że jestem w stanie się dogadać nawet z natywami, więc sa-, same plusy, no to już cóż ma powiedzieć.
Okej, okej.
Oczywiście wiem, że bo czym więcej człowiek wie, tym więcej wie, że nie wie, nie? O, może tak to...
Mhm. No sam powiedziałeś, że wracasz jeszcze trochę, wiesz, do tych czasów, dopytujesz się, jeszcze, jeszcze.
No to tak, no bo to wtedy coraz bardziej głębiej się wchodzi. No przecież jak się zaczynało, to człowiek w ogóle, tak jak ci mówiłem, że po co mi present perfect, nie? Gdzie tam? Poznajmy te trzy czasy, nie? Teraźniejszy, przeszły i przyszły po jednym i tyle, nie? Później żeśmy wchodzili coraz głębiej, nie? Coraz głębiej, coraz głębiej.
Mnie do tej pory, mnie do tej pory fascynuje, jak na przykład odkrywam coś nowego, bo nadal odkrywam, więc no jest to i, i zaraz y, jak najbardziej się między innymi z tobą dzielę i, i, i też się tym cieszę, nie? Że zaczynam, bo naprawdę chcę coś zmienić y, i, i chcę spowodować, że mm, ludzie zaczną rozumieć to, co faktycznie jest w tych filmach, w tych piosenkach i tak dalej, a do tego trzeba po prostu docierać, bo też jesteśmy w stanie, jak opowiadam o danej rzeczy, nie wiem, Present Perfect, nie jesteś w stanie od razu tego złapać, tylko potrzebujesz po prostu no, kilka, kilka takich zajęć, nie?
No nie, to nie, to nie jest lekki, to nie jest lekki czas.
Marcin, bardzo Ci dziękuję. Nagrało się, mam nadzieję.